Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na moim stole multinarzędzie, albo jak kto woli urządzenie wielofunkcyjne. Jest to Graphite pięćdziesiąt osiem G zero trzynaście. Zapraszam. Jest to urządzenie z serii Energy Plus, czyli z osiemnastowoltowej serii narzędzi Graphite'a na jeden akumulator. I jest to jedno z kilku narzędzi, które już są dostępne. Tych narzędzi będzie więcej, z tego co widziałem gdzieś tam w zapowiedziach na stronie. Jest nawet kilka takich, których się nie mogę już doczekać, na przykład gwoździarka. Jest to urządzenie z akumulatorem litowo-jonowym, z regulacją obrotów, z regulacją obrotów od pięciu do dwudziestu tysięcy. E, odchylenie naszego ostrza to jest półtora stopnia, natomiast jeśli chodzi o oscylację stopy przy szlifowaniu, to są trzy stopnie. Urządzenie wielkie nie jest, e, bo to jest tak, że ono ma sto czterdzieści centymetrów wysokości, trzysta centymetrów długości. Waży jeden przecinek osiem dziesiątych kilograma, natomiast stopa ta oscylacyjna ma standardowe wymiary osiemdziesiąt na osiemdziesiąt na osiemdziesiąt milimetrów. Wyposażone jest oczywiście standardowo w odciąg, w odciąg, który możemy sobie odpiąć w momencie, w którym będziemy na przykład tylko wycinać, tego odciągu nie potrzebujemy, bądź założyć w momencie, w którym będziemy na przykład szlifować i fajnie by było, żeby się nam gdzieś tam jakoś bardzo mocno nie nakurzyło. Tyle jeśli chodzi o parametry techniczne. Ja nie ukrywam, że za chwilę zobaczycie unboxing, który ja nagrałem już sporo wcześniej, bo tym urządzeniem pracuję już od kilku tygodni i jestem zadowolony. A dlaczego? To chciałbym Wam pokazać za chwilę na materiale. Zapraszam. No i unboxing, kartonik, jak wygląda, każdy widzi. Ja już zajrzałem do środka, no nie mogłem się powstrzymać, nie powiem, że nie. Otwieramy i co mamy w środku? W środku mamy e, wszystkie instrukcje obsługi i wszystkie inne dokumenty są w grafitowskiej kopercie. Mamy gwarancję, instrukcję obsługi i wszystkie inne rzeczy, które podobno ktoś kiedyś przeczytał. Żartuję oczywiście. Rączkę. Rączkę z tworzywa gumowaną, więc naprawdę spoko. Dosyć dużą. W związku z tym będzie wygodna. Mamy pudełko z akcesoriami. W pudełku mamy jedno zwykłe ostrze proste, papier ścierny setkę, Oraz stopę do tych papierów ściernych, stopę do szlifowania i samo nasze narzędzie. Narzędzie oczywiście standardowo w woreczku. Możliwość zamontowania rączki mamy zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, w zależności od tego, jak wygodnie nam będzie pracować. Mamy tutaj na takiej tworzywowej opasce możliwość zamontowania odciągu, jeśli takowy będzie Wam potrzebny. Jeśli nie będzie potrzebny, to ona na goło wygląda w ten sposób. Tutaj mamy regulację obrotów od jedynki do szóstki. Montaż jest beznarzędziowy, co oznacza, że odciągamy po prostu maksymalnie do tyłu. Schodzi nam to. Nakładamy w zależności od tego, pod jakim kątem potrzebujemy, bo przecież wiadomo, że nie musi być to idealnie pod kątem prostym. Zaciskamy i narzędzie mamy założone. Fajnie, bez żadnych kluczyków, bez żadnych innych historii. Zawsze strasznie mnie to irytowało, zwłaszcza że ten kluczyk nigdy nie wylądował na miejscu, tylko gdzieś na stole i później trzeba go było szukać. Pozbywamy się ostrza. Założymy sobie akumulator. Aha. Czyli mamy urządzenie, było w oryginale włączone. U góry przejściówka, znaczy u góry włącznik przesuwny, włączenie, wyłączenie. Tak on na sucho pracuje na jedynce, dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka. Fajnie, bo regulacja jest w pełni płynna. Jeśli chodzi o samo wykonanie, nie bardzo jest się tutaj do czego przyczepić. U, tu jest jeden włosek. Znalazłem, przyczepiłem się. Nie, coś tutaj rzeczywiście odstaje, natomiast tak samo w sobie wykonane świetnie, spasowane świetnie. Nic tutaj nie pracuje w żaden sposób, nie ma żadnych luzów. Wygląda naprawdę ok.
Urządzenie do testów zasilimy nowym sześcioamperowym akumulatorem z systemu Energy Plus. Akumulator jest w pełni naładowany. Potrzeba trochę czasu, żeby rozładować ten akumulator do zera, zwłaszcza przy tych sprzętach, przy których ja z tych akumulatorów korzystam. Mam dwie szóstki, które ładuję absolutnie genialną ładowarką Graphite'a. Jest to pięćdziesiąt osiem G zero osiemdziesiąt pięć, ładowarka, która naraz ładuje dwa akumulatory, ale myślę, że o tej ładowarce i o całym systemie akumulatorów jeszcze chciałbym Wam zrobić osobny materiał. Strasznie mi się podoba, że nie jest tak jak u konkurencji, że ładowarki, które są na więcej niż jeden akumulator, ładują sekwencyjnie albo ładują wolniej. Zaczniemy od najprostszej rzeczy, kołeczki. Może niech będzie czwóreczka. Jak widzicie, bez problemu. Oczywiście założyłem nowe ostrze, ostrze, które było w zestawie. No i coś sobie tutaj powycinamy. Jak widzicie, bez problemu, aczkolwiek trochę mi stojak ucieka, ale zobaczymy. I to nie jest maksimum mocy, maksimum prędkości. Aż ciekawy jestem, jak będzie to wyglądało na szóstce. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu. No ostrze jest nowe, jeszcze troszkę brudzi, ale to jakby standard. Spróbujemy sobie zrobić tutaj może jeszcze małe wcięcie w, w kształcie litery V. Może nie na maksie, może tym razem na piątce.
Jak widzicie, szybko i bezboleśnie i całkiem czysto. Założyliśmy stopę do szlifowania. Oczywiście zarówno stopę, jak i ostrze możecie założyć sobie w dowolnej konfiguracji zgodnie z ząbkami, które tutaj są. Zaczniemy może od tego, żeby usunąć te resztki kleju i resztki kleju usuwamy na razie bez odciągu. Później przewrócimy sobie na tą białą stronę, którą widzicie. To jest drewno malowane farbą emulsyjną, więc zobaczymy, jak nam to będzie schodzić. Może na czwóreczkę. Jak widzicie, ściąga ten klej całkiem ładnie i nawet się ten papier nam nie zapycha. Przyszlifujemy sobie ten kawałeczek, może po prostu powiedzmy dotąd. Z, oczywiście z odkurzaczem. Zobaczymy, jak będzie wyglądała kwestia zapychania się papieru i zobaczymy, ile nam tego pyłu przy odciągu będzie zostawać na samej powierzchni, bo wiadomo, że nigdy żaden odciąg całości nie zbierze, bo zawsze przy krawędziach będzie ten pył opadał.
Multinarzędzie jest sprzętem do drobnych prac pomocniczych, czyli tak jak pokazywałem, gdzieś tam przyciąć jakieś kołeczki, nie wiem, przyciąć błazerię przy podłodze, tak żebyśmy mogli sobie na przykład deski wsunąć pod spód i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie do piłowania dużych powierzchni, bo się zajedziecie, zajedziecie sprzęt. Do szlifowania mniejszych powierzchni, nie na pewno do szlifowania wielkich gabarytów. Można, ale tak samo jak z cięciem, będziecie się po prostu irytować. Inne sprzęty są zupełnie do tego. Natomiast e, to narzędzie do tych prac pomocniczych sprawdza się wyśmienicie. E, ja je wykorzystywałem na przeróbmy, między innymi w trakcie pokazów z Arturem, do szlifowania na przykład wszystkich zakamarków i wszystkich innych historii, do których okrągła szlifierka na okrągłe papiery nie dojdzie. Czyli wszystkich rogów, wszystkich powierzchni, e, gdzieś tam jakichś bardzo ciasnych, gdzie ona się spokojnie dostawała. I uważam, że do tego celu to narzędzie jest mistrzowskie i multinarzędzie w warsztacie warto mieć. Warto też wyposażyć się w różne ostrza do niego, bo ja tylko pokazałem jakby najprostsze to ostrze, które było w zestawie. A są do tego oczywiście ostrza typu japońskiego do drewna, które dają jeszcze czystsze cięcia, aczkolwiek tutaj też nie, nie bardzo jest na co narzekać. E, są ostrza do fug, są ostrza do metalu, są ostrza takie wielozadaniowe, czyli właśnie jak trafimy na gwoździa gdzieś tam w trakcie cięcia jakiegoś drewna, to też im się nic nie stanie, więc tych rozwiązań jest tam dziesiątki, można by się długo rozwodzić na ten temat. Sprzęt jest fajny, mogę go polecić z czystym sumieniem. Ja go użytkowałem przez kilka tygodni. Użytkowałem go w terenie. To, co mogę Wam na jego temat powiedzieć, to jeszcze jest to, że w trakcie jednej z imprez pogoda była taka, jaka była, więc sprzęt mi zamókł.
Sprzęt zamógł i niestety już myślałem, że jest po zabawie. Okazało się, że nie. Wysechł mm, i działa, jakby funkcjonuje dalej, więc nie ma się tutaj za bardzo do, do czego przyczepić. Mnie się podoba, ja jestem bardzo zadowolony, że go mam. Brakowało mi multinarzędzia właśnie w wersji akumulatorowej, więc, więc jest naprawdę spoko. Jak widzieliście, regulacja obrotów jest fajna, płynna, wszystko działa tak, jak powinno. Nie mam już chyba nic więcej do dodania, poza tym, że e, ceny w internecie wahają się tam w okolicach stu siedemdziesięciu pięciu złotych. Natomiast e, jest to oczywiście wersja bez akumulatora. Jeśli będziecie zainteresowani zakupem takiego sprzętu, to w opisie pod filmem macie link e, oraz na kod Milion Pomysłów dostaniecie piętnaście procent rabatu na to urządzenie. Ale uwaga, oferta jest limitowana czasowo. Tyle, co chciałem Wam powiedzieć, tyle, co chciałem Wam pokazać. Ja naprawdę jestem bardzo zadowolony, że, że je mam. Bardzo mi się podoba to, że jest blokowane w ten sposób, a nie, że muszę się jeszcze bawić z jakimiś dodatkowymi kluczykami, odkręcać to. Nie, jakby nie te czasy, nie ten poziom narzędzi, które są, więc naprawdę bardzo fajnie, że to rozwiązanie zostało tutaj zastosowane. I co? I tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście standardowo zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media oraz na wszystkie grupy facebookowe. Linki do wszystkiego macie pod materiałem. Oczywiście zapraszam również na drugi kanał, na live'y, które są co niedzielę o dwudziestej, na vlogi, które wpadają z partyzanta od czasu do czasu. A ja tymczasem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!